Cześć! Dzisiaj w Pozytywnej Kuchni danie trochę wiosenne, a to dlatego, że dosyć zielone. Przygotujemy bardzo popularny i smaczny makaron z sosem brokułowym. Makaron z gotowanych brokułów wymieszanych z kremową śmietanką, przyprawionych odrobiną ziół, solą i pieprzem. Zapraszam Was gorąco do wypróbowania. To jest świetny obiad, zwłaszcza dla tych z Was, którzy nie jedzą mięsa oraz dla tych z Was, którzy chcieliby jakiejś odmiany od standardowych ziemniaków i kotleta. Zapraszam Was gorąco i życzę smacznego.
Brokuła ugotowałam na lekko twardo, czyli al dente. Teraz będę go podduszała na maśle w garnku pod przykryciem aż do miękkości. Do sosu brokułowego najlepiej wykorzystać ugotowane same różyczki bez twardych łodyg. Cebulę i czosnek bardzo drobno siekam i szklę na klarowanym maśle. Szklenie powinno odbywać się na małym ogniu, żeby warzywa nie przypaliły się. Do zeszklonych warzyw dodaję brokuła i dalej na małym ogniu podduszam tak, żeby całkowicie się rozpadł. Można sobie oczywiście pomagać drewnianą łopatką. Do rozduszonego brokuła dodaję śmietankę kremówkę i pozostałe przyprawy. Zagotowuję i gotuję krótko na niezbyt dużym ogniu, tak żeby całość lekko zgęstniała. Jeśli śmietanka była za rzadka, przed dodaniem do sosu można ją lekko ubić. Sos brokułowy mieszam z ugotowanym al dente makaronem, wymieszanym z oliwą z oliwek. Po wierzchu makaron można posypać tartym parmezanem. Danie dekoruję listkami świeżej bazylii i serwuję. Życzę Wam udanego makaronu z sosem brokułowym i smacznego. Zapraszam też po więcej przepisów na pozytywnakuchnia.pl.